Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Chciałabym Wam pokazać bardzo prosty sposób na składanie listów bez koperty. To jest taki trik, że list jest złożony razem, a nie ma koperty i trzyma się całkiem dobrze. Tutaj właśnie mam taki list i on się tutaj trzyma w dwóch miejscach. Tu jest jedna zakładka taka i druga zakładka. Jest dobrze zapakowany, wygląda jak w kopercie, a nie ma koperty. A drugi list jest podobny, tylko jako pieczątkę mam tutaj naklejkę. No i zaczynamy od złożenia kartki papieru. To może być A4 albo A5. I składamy najpierw na pół. No i tutaj dobrze było, gdyby ta kolorowa strona była na wierzchu. I otwieramy go. I teraz bierzemy jeden róg i zaginamy do środka. I z przeciwległej strony dokładnie to samo. I zostają nam tutaj takie dwie białe przestrzenie. I te białe przestrzenie zaginamy na pół. I drugą przestrzeń tak samo zginamy na pół. No i tutaj w tym miejscu powstaje nam taka zakładka, w którą będziemy wkładać końcówkę listu. Mamy dwie zakładki, tutaj końcówkę listu będziemy chować w tą zakładkę. Teraz zginamy ten szpic w stronę zakładki. I dobrze zaprasowywujemy. Z drugiej strony dokładnie to samo. Zaginamy szpic w stronę zakładki.
I teraz tylko wkładamy tą końcówkę w zakładkę. I tutaj też. No i właściwie już gotowe. To jest świetny format listu, tylko brakuje tutaj tych dwóch rogów. No i taki list można wysłać oczywiście jako list miłosny, albo można do najlepszej przyjaciółki. Możemy też go w jakiś sposób ozdobić, coś napisać, adresata na przykład. I to jest właśnie taki świetny sposób na wysyłanie listów bez koperty. Jeśli się Wam podobał mój filmik, to będę się bardzo cieszyć. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, oglądania naszych filmików. Cześć!